Yo! Halo, halo, cześć, witamy YouTube po raz kolejny na naszym kanale. Jak pewnie sami zauważyliście, jesteśmy już w Inowrocławiu, ale w sumie to jesteśmy w hotelu, jest godzina 9 rano. Nie nagrywaliśmy wczoraj, bo wczoraj w ogóle niestety ale dopadł mnie mały wirus.
Max był cały wykręcony wczoraj.
Wymiotowałem chyba z 3 razy i po prostu modlę się, żeby teraz przyjęło się moje śniadanie, bo od tego będzie zależeć, czy ja będę startował w zawodach, czy nie. No czuję się trochę osłabiony, ale zobaczymy, jak będzie. Ogólnie mam bardzo też fajny widoczek. Byliśmy wczoraj, no bardzo ładnie to wygląda. Byliśmy tam po lewej na pizzę Italiana, to w ogóle jadłem pizzę z...
Z sosem pomidorowym i czosnkiem.
Żebym nie zwymiotował i żeby mi się przyjęło i faktycznie udało się. Jestem na lekach jeszcze, także śniadanko mamy, za chwilę idziemy robić i lecimy na skatepark.
Dobra, kochani, Max typowo, tak jak zawsze, robi śniadanko. Był w Żabce kupić jakieś tam produkty, a ja byłam kupić kawę. Więc jesteśmy porówno, można tak powiedzieć.
Mam ochraniacze ubrane. Lecimy na sesję. Też bardzo ładnie tutaj, tak wam powiem. Jest zajebista pogoda. Więc zapowiada się naprawdę fajny dzionek. O, są panowie, jest ekipka. Tyczka, tyczka, yo. Okej, jesteśmy, nagrody mamy, mamy rowerek, mamy humorek. Ekipka już jest. Skarbie, weź rower. I lecimy na parczek, co?
Osoby niepełnoletnie to muszą przyjść z osobą dorosłą bądź mieć tutaj podpisane oświadczenie przez osobę dorosłą.
Rozgrzeweczka, rozgrzeweczka.
Także zapraszamy już do zapisów.
Także powiem wam, że jest serio spoko. Rozgrzałem się i gramy z ziomkami w bajka na wyczucie parku i fajna gra, fajna gra. O Jezu!
Jo, ja mam literkę, ja mam literkę.
Zapraszam wszystkich do środkowego namiotu do zapisu.
Ja się jaram.
Jo!
Uuu!
Aj.
O!
No,
No i parę
<laughs>
dawaj, Władek.
Wow.
A ja co mu zadać? Ty go znasz najlepiej.
Czego nie robi?
Nie, no coś, o, może inaczej. Coś, żeby miał wyzwanie.
Żeby miał wyzwanie. Opo na pewno.
Coś opo.
No.
No ale dobra, to mam pomysł.
A co robisz?
Okej.
Twoja dziewczyna mi podpowiedziała, więc zadam opo, barspiny, dwa opo bary.
Dwa opowary.
<laughs>
Ja!
Wow.
Ja akurat odpuszczam, bo się boję o paluchy. Biorę pierwszą.
Zrobi.
Proszę nie czekać na ostatnią chwilę. Można się tutaj spokojnie zapisywać.
Yo! Yo! Ale ładnie. Yo! Lotu daj! Po jeden.
Hold up, break it down.
Hands up, hand down. Hands up, hand down.
Motherfucking hands up. Put your motherfucking hands up. This a motherfucking stick up.
Zrobi?
O Jezu.
O
Słuchajcie to, tydzień temu w piątek rozwaliłem nadgarstek. Wczoraj miałem wirusa i żygałem cały dzień. A teraz mi wybuchła opona.
O kurwa. Krzychu, ci pożyczę koło.
I chuj w dupę.
Biednemu to zawsze pod górkę. Właśnie kulcik, ale pan Krzychu to jest gość. Dostałem oponkę, żebym śmigał dalej. Chłopaki ze Śląska przyjechali, także zakładamy oponkę i śmigamy dalszą część rozgrzewki. Chwila przerwy po kwalifikacjach streetu. Były treningi dla BMX Parku i teraz każdy sobie chilluje. Nie można się zajechać, jest naprawdę ciepło, więc trzeba trzymać. Pikniczek. Treningi idą zajebiście, więc chyba się uda wszystko po naszej myśli tym razem. Pani Mamunia, dobrze ją znacie. <laughs>
Więc miejmy nadzieję, że panowie się mocno przygotowali.
Siemanko, właśnie zaczęły się kwalifikacje BMX Parku.
Ponownie backflip. W wieku 10 lat, takie sztuczki.
Jako pierwszy rider jedzie taki fajny młodziak. Kolega ma 10 lat.
I cyk, pyknie.
Rowerek 18 cali.
Wjechał, już się chyba zmęczył. Dawaj, mordeczko!
Bardzo fajny ziomek.
Co tym razem? Yeah!
O, proszę, czuja.
360, 360 obrót, 10-latek.
I znowu.
Yeah, wysoko, 360.
Yeah! Huge tuck no hander over.
Na wysokości X-Zapik, one foot i zostało ci 10 sekund. Yeah! Lecimy. I pyk. Yeah! Truck driver, czyli dwa trupki za jednym razem.
Dawaj!
360. Cyk, zawroteczka ponownie na jambox. Higher grab. I tailwhip! No i teraz jeden z moich dobrych ziomeczków, jeden z moich faworytów, zawodnik z Poznania. Max Kowalczyk, dajcie mu brawo! Tutaj będą bardzo dobre bangery. Yo, bus driver, czyli 360 on. Double na wysokości i 360 podwójny barspin. Do tego jeszcze dorzucony backflip z transferem.
Na wysokości, co za styluwa! Oj, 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 niestety. Dajcie brawa dla Maxa. Reprezent. Dawaj, byku. Yo, 360 tail whip. Zaczął inaczej. Backflip z transferem. Wysoko, oldzik stylowo.
Dawaj!
Wyciągnięte na quarterze. Foot jam. Yo, jaki lazy bar spin przy tym 360. Dorzucił jeszcze tail whipa na quarterku. Tire grab, 10 sekund. Disaster. Yo, wyszedł wysoko, wyciągnięty backflip i tire grab. I kręcana reprezent.
Dobra, mój przejazd kwalifikacyjny widzieliście. W pierwszym miałem małą glebę.
No tam przez tego spajne, a drugi miałeś chyba płynny, czysty, czy nie?
Dobra, młody. 45 sekund dla ciebie.
Drugi był bardziej płynny.
Jeszcze jeden startuj.
Po trzecim kółku byłem już trochę zmęczony.
Odpalamy czarną startę.
I pan młody, lecimy. I 2,7 in, pięknie.
Ejo, grubo wleciał z dropem na początku i pan Story, truck driver.
Wjeżdża. 3-6 barek przez boksa, zajebiście. Okej, miał być no handerek, lekko nie pykło, ale leci dalej.
No i miał dołożyć no-handera, ale chyba nie do końca tam się wpiął.
Kurde, powiem wam, że zawsze nie byłem na zawodach, to nerwy, trochę stresik.
Bar spin.
Trzeba mieć zawsze chill, ale to czasami przerasta człowieka.
Szybka wkleja, dwa wroteczka.
Dobra, pyk. On fajnie robi te footplanty, podobają mi się.
Piękny footplancik.
Pyk, no buterkanka, nie yo.
Yeah, i tam pięknie nożyce rozłożył.
Yo!
Na knaki, nie na knaki. 15 sekund. 360 na spanie. Hesiszy, bardzo ciężka sztuczka.
Zajebistą malinę.
Dobry ma przejazd, chuj. Nie podparł nic.
I ostatnie dwa triczki. Yo! Odwinięte, takie.
Pięknie. Mega ładny przejeździk.
Dawaj, Sławek.
<laughs> Lecimy, pyk.
Dobra, Sławek Szczepański, 21 lat, pyk! 360, double, bar spin. Kolejny bar spin na quarterze, tire grab.
Jedziesz, jedziesz, stary.
Bar spin do disastera. I 360 do tail whipa.
O.
Miał być jeszcze dorzucony bar spin z transferem, niestety zabrakło czasu, ale był bar spin na quarterze do tapa. I 10 sekund. Oj, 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 ten foot jump, dobra. Dajcie mu brawo, bo to jest jeden z najlepszych zawodników. Podium w zeszłym roku Inowrocław. Jo, i zaczął od flary na sam początek. Transfer z barspinem.
Uważajcie, dajcie mu miejsce.
Tobogan.
Lecisz, Kamilek!
Barspin do Disastera. Tailwhip 360. Backflip z transferem. Na razie bardzo wszystko czysto. Ajajaj, wykakałem. <laughs> Sorry, Kamil.
Dawaj, dawaj!
Manual
Lecisz.
na wysokości footjammy 10 sekund. I pięknie, truck driver do X-Upa.
Yo.
Podwójny tail whip i ostatnia sztuczka. I tam delikatnie wejderek. I to był Kamil Długosz. Dajcie mu jeszcze raz brawa. Grube triki, dużo trików. Lesiński zeszłoroczny zwycięzca. Górnik ze Śląska przyjechał. Barspin Disaster. Yo, piękna flat trója. Stylowo wysoko, no hander rolling. Dorzucił flarę prawie do Disastera. Turn down, manual.
Lecisz, lecisz!
Foot jamming i pyk, backflip. Do tego jeszcze tam delikatnie zarzucił beczuszką. Wow! I 10 sekund, Piotrze. I
Tak się, powiem wam, zdarzyło, że ni stąd, ni zowąd w ogóle chcieliśmy iść na pizzę, ale powiedzieli, że będzie contest Bunny Hopa. Mówię, kurde, a może sobie startuję? Kurde. I tak się stało, że wygrałem. Tam chyba z 3-4 osoby skoczyły metr, ale 105 już nie zrobił nikt, także wygrało mi się to. <laughs> Tym samym czasem idziemy sobie na jakąś szamę coś przegryźć. Są teraz finały BMX Streetu, potem są finały BMX Parku. W kwalifikacjach poszło mi i wylądowałem na trzecim miejscu. Mogło być trochę lepiej, no ale poszło jak poszło. I mam nadzieję, że powiodą mi się przejazdy finałowe tak jak sobie planuję. Tym samym czasem dochodzimy sobie na stację po jakąś chłodną wodę i małą przegryzkę. Finały i widzimy się potem.
Finały parku, Maksiu się rozciąga. Tu ludzie sobie siedzą, tam też siedzą. Tu mają kanapę nawet. <laughs> No i co? Stresik mały jest, rozciąganko jest.
Dziękujemy. I lecimy. System jest następujący. Pierwszy hit składa się z dwóch osób i dwa kolejne hity z trzech osób. I ruszył z dropa pięknie. Yeah.
Dorzucił no-handerka. Śmigielko na quarterze i cyk. Yo! Lazy whip. 15 sekund. I piękna trójka na spajnie. Wysokości. Pyk! Backflip. Okej, last trick. Last trick. Cyk, siedzi, zaliczony. 45 sekund, pompa sobie. A wy zróbcie jakieś brawa dla tego zawodnika. Yo, 720, Piotr Leszczyński. Dorzucony no-handerem i Floro na końcu. Cyk, techniczno, ciężkie sztuczki. Eee, front flip. To jest flip Piotr. I jeszcze whip, i jeszcze tutaj zakręcił. Na podrzebie, flarę dołożył. To był Piotr Leszczyński, Machine, cokolwiek. I lecimy z pierwszym przejazdem. Pyk, flara. Na spanie, transfer z barspinem. Tobogan. Twardo, disastera. Dajcie mu brawa! Trzy triczki za jednym razem, dorzucił jeszcze backflipa z transferem. Yo! Pięknie podokłada na spanie jeszcze do tej trójeczki. Foot jamming. Yo! Yo! I starszy. I Max Kowalczyk w swoim pierwszym przejeździe finałowym. Winowocanie 360 old. Podwójny tail whip i podwójny bar spin. Podokładał chłopaczyna. Foot jam na wysokości i ponownie najazd na jambox. I tak jest, miał być tam jeszcze chyba jeden triczek, ale niestety. Pięknie na wysokości, na stylu. Tłumaczyć nie trzeba, co on właśnie robi. Jo, flara, tak jest, piękny, czysty przejazd do zgryzienia.
Dawaj Max, hałas za Maxa!
Biegnij, biegnij! Nie wiem, tam.
Widzisz, nie chciało się przyjść, co? Pół. Możesz się ustawić i zostać z nami w sumie do końca.
To się odsuniemy. No.
Max Kowalczyk, Bunny Hop, pierwsze miejsce. No i Bestryk, tak jak przewidziałem, tak też się stało. I mówiłem, chodź po nagrodę. Piotr Szeleszczyński, zapraszamy za tą soczystą 900. Gratulacje, Piotrze. Zróbcie hałas za Piotra. Kozak Bestryk. Lecimy ze streetem. Miejsce trzecie zajmuje Kuba Wiland. Sędziowie byli zadowoleni. Miejsce drugie Alan Mietkiewicz. Pierwsze miejsce w kategorii street zajmuje zawodnik, który zrobił kompletnego czyściocha, mocno hardkorowo techniczne sztuczki łączone, a jest to nie kto inny jak zawodnik z Warszawy, Marek Jadczak! BMX Freestyle Park, czyli kategoria, która pojawiła się w tym roku na Igrzyskach Olimpijskich po raz pierwszy raz w historii świata. Trzecie miejsce, Kamil Długosz. Miejsce drugie zajmuje gościu, który przypakował od ostatniego czasu, jak go widziałem pierwszy raz 5-6 lat temu na mistrzostwach. Dzisiaj pozabijał stylem, wysokością, potrójnymi trykami. Poznaniak Max Kowalczyk! Na większości imprez w tym kraju pierwsze miejsce zajmuje Piotr Leszczonka Leszczyński! Oddamy komuś. Chodźcie tutaj na fotkę, bo tu jest słońce i nic nie widać.
No to co, kochani, to by chyba było prawie wszystko, co byśmy chcieli wam pokazać w tym filmiku. Mam nadzieję, że podobały wam się przejazdy chłopaków. Zawody wyszły naprawdę bardzo fajnie, podobało mi się. Cieszę się, że udały mi się dwa przejazdy, które zrobiłem i poleciałem trochę na hardcora w drugim przejeździe, bo pierwszy, tak jak zaplanowałem, wyszedł mi i w drugim pozwoliłem sobie zrobić 3 whipa do bara i wyszedł. Także jaram się niesamowicie. Pojedliśmy sobie żebereczka, teraz mały deserek. O, i widzimy się w kolejnym. Yo!